Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, jak zauważyliście, działamy aktywnie na wielu płaszczyznach. W komisjach sejmowych, myślę, że na szczeblu rządowym, współpraca z różnymi ministerstwami, z instytucjami publicznymi, państwowymi, ale działamy również aktywnie w terenie. A żeby działać aktywnie w terenie, to potrzebne są narzędzia tego rodzaju. Auto będziemy wykorzystywać właśnie do tej wzmożonej aktywności terenowej w środowisku na rzecz ekologii, na rzecz naszej dzikiej przyrody. Tę aktywność musimy wzmożyć i to jest zadanie i wyzwanie dla nas wszystkich. Koleżanki i koledzy, przy realizacji naszych zadań, które na nowo zostały zdefiniowane w przyjętej strategii, mobilność w jej realizacji okazuje się być kluczowa. A więc samochód to nie tylko środek lokomocji, ale to narzędzie do realizacji naszych celów, do których zobowiązuje nas strategia uchwalona, ale również te cele wyznacza państwo. Myśliwi jako zrzeszenie wypełniają państwa polecenia niejako wobec przyrody, wobec ekosystemu i to narzędzie pozwoli skutecznie wcielać w życie te zdefiniowane i podjęte zadania.
Jako przedstawiciel Rad Motors jestem zaszczycony, że możemy wesprzeć Waszą szlachetną misję poprzez udostępnienie samochodu marki Ford Ranger do użytkowania.
Dla nas myśliwych mobilność w realizacji zadań, które nowo, na nowo zdefiniowaliśmy właśnie w uchwalonej strategii, jest bardzo ważna. Tam jak jedziemy dbać o bioróżnorodność, o polską dziką przyrodę, którą chcemy zachować dla siebie, ale również dla przyszłych pokoleń, to często są wertepy, bezdroża i żeby dotrzeć do celu, trzeba dobre, mobilne auto mieć. Myślę, że to auto te warunki spełnia.
Panie łowczy, jest nam niezmiernie miło. Chciałbym wyrazić serdeczne podziękowanie za możliwość współpracy z Polskim Związkiem Łowieckim i zaufanie, jakim nas obdarzył Pan oraz cała społeczność łowiecka. Jako przedstawiciel Rad Motors jestem zaszczycony, że możemy wesprzeć Waszą szlachetną misję poprzez udostępnienie samochodu marki Ford do użytkowania. Ford od zawsze był związany z wartościami niezawodności, wytrzymałości i wszechstronności, co doskonale pasuje do potrzeb dzisiejszej społeczności łowieckiej. Samochód, który dla Was przygotowaliśmy, to model Ranger, który możecie bez trudu pokonywać nawet najtrudniejsze tereny, zachowując pełną kontrolę nad Waszymi działaniami. Wierzymy, że nasza współpraca przyniesie wiele korzyści, zarówno dla Polskiego Związku Łowieckiego, jak i dla społeczności łowieckiej jako całości. Dzięki temu samochodowi będziecie mogli prowadzić Wasze działania z większą skutecznością i efektywnością, co z kolei przyczyni się do ochrony dzikiej przyrody oraz promocji tradycji łowieckiej.
Wiemy, że kolega łowczy nie pracuje tylko i wyłącznie w biurze, ale też w terenie, poluje, dlatego mamy tutaj niespodziankę, czyli wyposażenie niezbędne dla każdego myśliwego. Jest to aluminiowa trapa i wanna na pozyskaną zwierzynę.
Trapa. Mhm. Mhm.
Na pewno to się przyda.
Myślę, że tak, <laughs> będzie bardzo pożyteczne.
Jesteśmy autorami projektu Hunter Projekt. Jest to program skierowany specjalnie dla myśliwych, także każdy, każdy członek Polskiego Związku Łowieckiego, który okaże nam swoją legitymację P Z Ł, otrzyma u nas jeszcze dodatkowe elementy do tego samochodu bezpłatnie.
Mhm.
Także zapraszamy wszystkich członków P Z Ł do Rad Motors w Radomiu.
Tak. Znaczący fakt jest taki, że ta umowa o współpracy jest dla nas jako dla związku bezkosztowa. To nie ze składek kolegów myśliwych, bo Zrzeszenie i Związek utrzymuje się właśnie z własnych składek, nie ma dotacji państwowych. Finansujemy to narzędzie do realizacji tych celów, o których mówiłem, które są zdefiniowane na nowo w strategii, bowiem ta forma współpracy, jeszcze raz podkreślam, jest bezkosztowa. A wytestowanie tego auta myślę, że jest również ważne dla producentów, dealerów i dla tego naszego całego środowiska. Także jak sądzę, od dziś sprawdzimy to auto zarówno na drogach i szosach, ale i na bezdrożach, w łowiskach i dealer zapewnia, że ono nas na pewno nie będzie zawodzić.
Dziękujemy za możliwość współpracy i za zaufanie, jakim nas obdarzyliście. Darz bór!